Wisi w gabinecie burmistrza.
Obejmując urząd burmistrza miasta Marki, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców miasta. Tak mi dopomóż Bóg.
Szanowni Państwo, naszym burmistrzem miasta Marki jest pan Jacek Orych. Gratuluję. Proszę przyjąć formalne zaświadczenie o wyborze na burmistrza oraz gratulacje od nas wszystkich. Mam nadzieję, że będę reprezentantem wszystkich radnych i będę starał się, aby, panie burmistrzu, wspierać pana w tak trudnej pracy, jaką jest sprawowanie urzędu burmistrza. Jeszcze raz gratuluję.
Wysoka Rado, Szanowni mieszkańcy, Szanowni goście. Cieszę się, że tak licznie zgromadziliście się na dzisiejszej sali, na dzisiejszej sesji, sesji uroczystej, na której podziękuję swojemu poprzednikowi za jego dotychczasową działalność. Sesji, na której przyszło mi pierwszy raz wystąpić w zupełnie nowej roli. Roli, którą mieszkańcy powierzyli mi w drodze demokratycznych wyborów. Dziękuję dyrekcji Mareckiego Ośrodka Kultury za udostępnienie sali na tak imponującą uroczystość. Wielu z Państwa znam osobiście, wielu mam nadzieję poznam, bo przed nami wszystkimi pełna wyzwań kadencja. Kadencja, która upłynie pod znakiem dwóch niezwykle ważnych inwestycji. Budowy obwodnicy oraz kompleksu edukacyjno-sportowego, a w szczególności wyczekiwanego od lat gimnazjum.
Te dwie inwestycje sprawią, że Marki z miejscowości niesłusznie postrzeganej jako tranzytowa staną się spokojniejszym miastem i starań, by go nie zmarnować. Jednocześnie podkreślam, że będę burmistrzem wszystkich Markowian. Tych, którzy mi zaufali, tych, którzy głosowali na mojego konkurenta, a także też tych, którzy nie brali udziału w głosowaniu. Dziękuję ustępującemu burmistrzowi Januszowi Tarczyńskiemu za wieloletnią pracę na rzecz miasta i mieszkańców. Szczerze życzę mu dalszych sukcesów na niwie samorządowej i liczę na owocną współpracę na linii miasto-powiat. Dziękuję tym, którzy uczestniczyli ze mną w trudach kampanii. Jeśli komuś nie zdążyłem podziękować osobiście, czynię to właśnie teraz. Jestem przekonany, że mogę liczyć na Waszą dalszą pomoc. I najważniejsze, szczególnie dziękuję mojej najbliższej rodzinie za cierpliwość, wsparcie i motywację. Dziękuję bardzo.